Uczniowie klas cztery sześć z czterech legionowskich szkół podstawowych od jesieni ubiegłego roku brało udział w projekcie Deklaracja życzliwości – nie wykluczam. Jego pomysłodawcą i organizatorem była Fundacja Pracownia Kompetencji, a głównym celem było przeciwdziałanie dyskryminacji i zwalczanie mowy nienawiści w internecie ze szczególnym uwzględnieniem niepełnosprawności.
My jesteśmy związane z problematyką niepełnosprawności od kilkunastu lat. Pracowałyśmy w warszawskich organizacjach, które się zajmowały właśnie osobami z niepełnosprawnością. Zajmowałyśmy się aktywizacją zawodową osób z niepełnosprawnością, ale kiedy tu przeniosło się na grunt legionowski, to pomyślałyśmy, że dobrze było zacząć z drugiej strony.
Czyli zmienić to, jak niepełnosprawnych postrzegają osoby pełnosprawne. W myśl przysłowia, czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci, postanowiono zacząć od najmłodszych. W projekt zaangażowały się Szkoła Podstawowa numer jeden, Szkoła Podstawowa numer cztery, Niepubliczna Szkoła Podstawowa imienia Jana Pawła drugiego i Społeczna Szkoła Podstawowa numer trzydzieści pięć imienia Noblistów Polskich. W sumie piętnaście klas i blisko trzystu uczniów.
Do tej pory się zajmowałyśmy dorosłymi osobami z niepełnosprawnością. Teraz chciałyśmy, żeby młodzież się nie tylko dowiedziała, poczuła, ale też sama coś dla nich zorganizowała.
Najpierw trzeba było jednak sprawić, aby to samo poczuli i tego samego się dowiedzieli również i nauczyciele.
Bardzo ciekawe było szkolenie przygotowane przez Fundację dla nauczycieli i bardzo dobra kolejność, bo najpierw trzeba także do tego zadania przygotować nauczycieli, a potem my przygotowywaliśmy, jak już wspomniałam, zajęcia lekcyjne.
Oczywiście w oparciu o scenariusze przygotowane przez organizatorów projektu, czyli Fundację Pracownia Kompetencji.
Realizowaliśmy ten program na godzinach wychowawczych. Byliśmy też na wycieczce w muzeum na niewidzialnej wystawie i byliśmy na grze miejskiej. Także tutaj dzieci wykonywały różne prace plastyczne, mieliśmy pogadanki, prace projektowe.
Przygotowywaliśmy także prawa osób niepełnosprawnych. Dzieciaki ilustr- ilustrowały je, albo wykonywały rysunki same, albo w grupach robiły takie kolaże, tak? Wycinały różne sytuacje z gazet, posługiwały się oczywiście też internetem.
Grały też w grę komputerową specjalnie przygotowaną na potrzeby projektu, a wszystko to po to, aby oswoić dzieci z niepełnosprawnością. Zdaniem nauczycieli i wychowawców to się chyba udało.
Już w tej chwili nie są zaskoczeni jakąś e, osobą z niepełnosprawnością, wiedzą, z czym to się e, wiąże, wiedzą, jakie są jej ograniczenia, ale też nie są nachalni ze swoją pomocą. Bo wiadomo, że czasami można nadgorliwie wręcz zaszkodzić komuś.
Elementem projektu, który wszystkim jego uczestnikom najbardziej utkwił w pamięci, była gra miejska zorganizowana w grudniu ubiegłego roku. W jej trakcie uczniowie na własnej skórze mogli się przekonać, jak Legionowo prezentuje się z perspektywy osoby poruszającej się na wózku inwalidzkim, niewidomej i niesłyszącej. Gra okazała się świetną lekcją pokory, zrozumienia i tolerancji.
Przed projektem, nie, jak spotykałam ludzi niepełnosprawnych na ulicy, to nie wiedziałam, że im jest aż tak trudno, a dzięki właśnie tej grze miejskiej mogłam się naprawdę dużo dowiedzieć, jak tym ludziom jest trudno i popatrzeć na ich życie codzienne, które my mieliśmy przez jeden dzień.
Zobaczyliśmy właśnie, jakie osoby niepełnosprawne mają ograniczenia i jak ciężko jest tak naprawdę też poruszać się po każdym praktycznie mieście, jeżeli ma się jakąś niepełnosprawność.
Nauczyliśmy się dzięki temu, jak osoby niepełnosprawne się czują, chodząc po mieście i jakie pomocy oczekują lub nie.
Dzieci dowiedziały się też jeszcze czegoś, tego czy w mieście dba się o osoby niepełnosprawne. W trakcie gry uczniowie byli w Błękitnym Centrum, na Poczcie Głównej, w Komendzie Policji oraz w Muzeum Historycznym. Każdy z odwiedzanych przez nich punktów był oceniany pod kątem jego dostępności dla niepełnosprawnych.
Patrząc na, na teraz na cały obraz tego, jak ja byłem, y, u, prawda, niewidomy, miałem być przynajmniej, to uważam, że no, jest dużo do poprawienia, ale też nie jest tak bardzo źle. Widzimy, na każdym przejściu jest mm, y, takie kosteczki, żeby się zorientować, że wchodzimy na jezdnię, ale no, takie ułatwienia standardowe, że tak powiem, że nic ponad to nie, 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 nie widzę.
Takim osobom jest bardzo trudno, bo tu jak prowadziłam moją koleżankę przez Legionowo, to ona naprawdę mnie strasznie ciągnęła, yy, była niepewna, ale to takie osoby mają bardzo trudno, ale warto im pomagać, żeby czuły się lepiej.
Ważną nauką, jaką dzieci wyniosły z gry, było też to, aby nie być nachalnym z pomocą.
Nauczyliśmy się, żeby nie od razu nie udzielać pomocy bez pytania, żeby ich nie przeciągać na przykład przez y, środek ulicy, bo na przykład nie chcą przejść albo y, chcą sobie sam poradzić.
Wniosek jest taki, żeby zapytać się, czy pomóc, a nie odpychać i wyzywać tych osoby z niepełnosprawnością, ponieważ to nie jest ich wina. I myślę, że oni czują się czasami jak rzecz, jeżeli nie pomożemy albo popchniemy.
Jak pomagać osobom niepełnosprawnym, żeby się nie poczuły urażone i żeby były zadowolone z tej pomocy.
Efektem realizacji projektu było przygotowanie przez każdą z biorących w nim udział klas własnej deklaracji życzliwości. Dzieci zawarły w niej swoje spostrzeżenia, wrażenia i życzenia. Mówili głośno nie dla dyskryminacji osób niepełnosprawnych i dla języka nienawiści w internecie oraz mediach społecznościowych.
Swoje deklaracje zaprezentowali podczas imprezy podsumowującej projekt. W jej trakcie każdy stworzony przez uczniów dokument został podpisany przez prezydenta miasta. Prace plastyczne, które tworzyli w trakcie realizacji projektu, znalazły się w specjalnie przygotowanym na tę okazję albumie.
Że nie będziemy ich odczytywać, ale uczniowie chcieliby się podzielić tym, co im się najbardziej podobało.
Teraz, gdy program Deklaracja życzliwości nie wykluczam już się skończył, wszystkie biorące w nim udział szkoły mówią, że było warto.
Można było zobaczyć, jak to jest.
Myślę, że to jest bardzo dobra inicjatywa. Uczniowie sami na sobie doświadczyli, w jaki sposób e, żyje się osobom z niepełnosprawnością e, w, ogólnie, nie tylko w Legionowie, ale e, na świecie, myślę, i e, jakie ich czekają bariery w takim życiu codziennym, e, bo nie chodzi o to, żeby e, mm, szumnie wszystko pokazywać, ale o to, żeby doświadczać na sobie pewne rzeczy.
Myślę, że to takie ciekawe doświadczenie dla, dla nas wszystkich, dla nauczycieli, dla nas wychowawców na pewno też.
Sam projekt włączyliśmy do naszego programu wychowawczego, co będzie skutkowało tym, że mimo jego zakończenia on będzie trwał. Nie tylko do końca tego roku szkolnego, ale na pewno zadania podejmiemy także w kolejnych latach, ponieważ został bardzo dobrze skierowany do najmłodszego odbiorcy, a więc do uczniów.
Nic więc zatem dziwnego, że pomysłodawczynie i organizatorki projektu chciałyby go nie tylko kontynuować, ale też rozszerzyć jego realizację również i na inne szkoły.
Multiplikowanie tego jest jak najbardziej potrzebne, zwłaszcza że tu już zrobiłyśmy ten projekt jako pilotaż, można powiedzieć, i widzimy, że przynosi super efekty.
Bo dla najmłodszych temat niepełnosprawności przestał być już tematem tabu.
Ten projekt na pewno mi uświadomi to, że są tacy jak my.
Trzeba pomagać chorym ludziom. Zrozumiałam, że oni to są też ludzie tacy sami jak my.
Teraz y, po prostu bym wolała pomóc im niż patrzeć, jak sobie sami radzą.
Bym mogła pomóc osobie niepełnosprawnej i bym nawet się nie wstydziła.
Takie słowa i takie postawy to chyba najlepsze, co ten projekt mógł przynieść.